Cześć! Dziś chciałabym przedstawić Wam trzy sprzęty marki Humanas. Pierwszym z nich jest lustro przenośne z podświetleniem L E D do wykonywania makijażu. Jakiś czas temu pokazałam Wam takie małe mm, fragmenty ujęcia z tym lustrem i było sporo zapytań o to lustro. Wcale mnie to nie dziwi, dlatego że ono jest naprawdę bardzo praktyczne. Po pierwsze jest bardzo duże, więc sporo w nim widzicie. Po drugie ma podświetlenie L E D i macie do wyboru trzy kolory podświetlenia: zimne, ciepłe oraz neutralne, więc wyraźnie widzicie w lustrze, co robicie i idealnie to się sprawdza w ograniczonych warunkach oświetleniowych. No i macie regulację tego lustra, więc niezależnie na jakiej wysokości się ustawicie, tak możecie dostosować to lustro, żeby było Wam wygodnie. No i dla mnie to jest niezwykle komfortowe, dlatego że poprzednie lustro, które miałam, nie miało w ogóle regulacji, więc niejednokrotnie coś tam musiałam sobie podkładać pod spód, żeby uzyskać odpowiedni kąt nachylenia. Strasznie mnie to irytowało, no bo za każdym razem musiałam coś tam podkładać i nie mogłam sobie tego regulować. No i nie było podświetlenia, a jak wiemy, jesienią czy zimą dodatkowe światło przydaje się, dlatego że z samego rana jest jeszcze bardzo ciemno. Światło sztuczne e, lamp niekoniecznie daje nam dobre efekty i nie zawsze dobrze widzimy, co robimy w tym świetle. Czasami w tym sztucznym świetle można za dużo nałożyć sobie bronzera, porobić sobie plamy na skórze, a mając oświetlenie wokół lustra kontrolujemy nacisk oraz ilość nakładanego makijażu. I to lustro też było w moim przypadku ostatnio bardzo pomocne, kiedy w łazience nie miałam jeszcze lustra, a musiałam się pomalować albo zrobić demakijaż. A więc teraz przejdziemy do demakijażu i masażu. I demakijaż zaczniemy sobie od szczoteczki sonicznej marki Humanas i tę szczoteczkę wyróżnia to, iż ma ona funkcję spieniania. Mamy tutaj otwór poboru wody, mamy tutaj miejsce, gdzie możemy wlać nasz ulubiony płyn do demakijażu. No i mamy też tutaj otwór, gdzie wypływa piana. Mamy wibracje soniczne, więc ta szczoteczka bardzo dobrze, skutecznie domywa makijaż. Mamy tutaj dwa przyciski M oraz L. M pozwala na włączenie urządzenia i uruchomienie trzech trybów. L zwiększamy intensywność od najmniejszego do największego, natomiast cały cykl mycia trwa trzy minuty. I teraz możemy przejść do kolejnego bardzo ciekawego urządzenia i to jest masażer z funkcją E M S, czyli wykorzystujemy tutaj stymulację mikroamperową, czyli wykorzystujemy tutaj prąd elektryczny o niskim natężeniu. Mamy też funkcję rozgrzewania i to jest bardzo fajne, jeśli chodzi o ukojenie skóry twarzy, na zmęczenie, na obrzęki i też opuchliznę pod oczami, no to taki rozgrzewający masażer ma działanie niezwykle kojące i takie odprężające. Mamy tutaj zastosowane światło czerwone, co dodatkowo przyspiesza do regeneracji komórek, no i stymuluje do produkcji kolagenu oraz elastyny. Światło czerwone też bardzo dobrze sprawdza się w przypadku rozjaśniania skóry, czyli fajnie się tutaj sprawdzi przy rozjaśnianiu przebarwień, przy redukcji śladów po trądziku, ale też przy wygładzaniu drobnych zmarszczek. Sama głowica jest obrotowa, więc urządzenie jest bardzo takie poręczne, no i myślę, że tutaj wygodnie będzie Wam zastosować na różnych obszarach twarzy. Jest też takie małe, kompaktowe, dosyć wąskie, więc nawet jak wrzucicie gdzieś do kosmetyczki, to ono myślę, że nie będzie Wam specjalnie przeszkadzać. Jest naprawdę bardzo takie ergonomiczne w kształcie, do zabrania ze sobą w podróż. Mamy tutaj dwa przyciski. Pierwszy przycisk tutaj M uruchamia samo urządzenie i też pozwala na zmianę trybu, a mamy tutaj do wykorzystania trzy tryby. Mamy tryb kojący i ten tryb wspomaga krążenie krwi i koi mięśnie twarzy. Tryb liftingujący, czyli fioletowy, skutecznie kurczy mięśnie, działa liftingująco i napinająco oraz eliminuje opuchliznę. I ostatni tryb, tryb aktywacji. Stymuluje produkcję A T P i wspomaga regenerację kolagenu. Natomiast przycisk L pozwala na zwiększenie intensywności danego trybu. O rany. Czad. Pięknie.
Ooh, yeah. Yeah, yeah, yeah. I could stare at you for a hundred years and I never blink an eye. You were beautiful, just like a flower. I could walk with you for a million miles and my feet would not get tired. Where you go, I'll go, winter or summer. I don't care the seasons change. 'Cause darling, I'll stay, I'll stay, I'll stay right here with You. Mm, every night and every day. 'Cause darling, there's nothing in this world I'd rather do. Never been this close to heaven. Never felt something just like this. Ecstasy. Never been this close to heaven. I don't know if this is real or fantasy, but some.
Zrobiłam kulki mocy, natomiast tak nieco po swojemu, dlatego że mm, oprócz daktyli i migdałów są tutaj, jest tutaj jeszcze mm, czekolada gorzka roztopiona i płatki soli od Maldon. Więc tutaj starałam się to zblendować tak, żeby nie do końca zblendować również te płatki soli i gdzieniegdzie można na nie trafić. I uważam, że to smakuje naprawdę wyśmienicie. E, także słuchajcie, mega. Oprócz daktyli, e, które dodają tutaj słodyczy, jest e, również tutaj miód wielokwiatowy. Bardzo ładnie to się zlepiło. E, no i to jest bardzo słodkie. Idealne do kawy. A wczoraj akurat udałam się do galerii, żeby zakupić sobie nowe smaki kawy, bo właściwie to już skończyły mi się totalnie zapasy i nawet jak przyjadą goście, to nawet nie miałabym co podać. Więc wybrałam się do Five O'Clock i zakupiłam sobie dwa nowe smaki, które nawiązują trochę do Wielkanocy. Po pierwsze zabajone i ten jest taki trochę śmietankowy, przepięknie w ogóle to pachnie. A tutaj mamy propozycję sernika z wiśnią i jest jeszcze o zapachu, a raczej smaku mango i marakuja. Też ciekawe, ale podejrzewam, że może być bardziej kwaśny, więc na tamto się nie zdecydowałam, ale wzięłam sobie sernik z wiśnią, też bardzo ładnie pachnie. No i fantastycznie te kawy smakują. Ja bardzo lubię takie smakowe kawy, oczywiście klasyczna też musi być, ale jak właśnie ostatnio decyduję się na smakowe, to, to właśnie to i brakuje, biorę sobie najczęściej takie małe torebeczki, tak na spróbowanie i to jest tak, wiecie, akurat bardzo drobno zmielone do parzenia wrzątkiem. A jeszcze ostatnio <laughs> mam em, fazę na kokos. Postanowiłam też już w sumie tak wielkanocnie, że zrobię domowe Malibu. Zatem tutaj mam wiórki kokosowe zalane alkoholem. Natomiast widzę, że Ten alkohol wręcz wsiąkł w te wiórki kokosowe i jest tego zdecydowanie za mało, więc będę musiała y, zwiększyć proporcję tutaj alkoholu. E, a oprócz tego zakupię jeszcze mleczko słodzone, jedno i niesłodzone. E, no i będę to blendować. Oczywiście odcedzę alkohol od wiórków kokosowych i ten alkohol miesza się z tymi mleczkami. I tutaj mam jeszcze kolejne wiórki kokosowe, którymi obtaczałam właśnie te kulki mocy. No i nie chcę tego wyrzucać oczywiście do kosza, myślę, że też to zaleję alkoholem, więc zrobię sobie tego specyfiku nieco więcej. Myślę, że będzie idealnie na święta. A u samej góry mam właśnie takie fajne karawki, które wykorzystam do tego, żeby to właśnie przelać. Także będę miała fajny trunek akurat na jakieś tam rodzinne spotkanie wielkanocne już niedługo, a że Wielkanoc dosyć późno, więc... No, a w każdym razie to można trzymać przez kilka dni, trzy cztery dni, może nawet tydzień, tak żeby to, tak żeby to porządnie nabrało aromatu, ale to jest przepyszne. Ja w ogóle ostatnio mam właśnie fazę na, na kokos. No. No a to jest zdrowe i pożywne. Bez cukru. Mm, jedyne co, no to w gorzkiej czekoladzie pewnie była zawartość jakiegoś tam cukru, więc oczywiście można pominąć roztopioną gorzką czekoladę, można dodać samo kakao w proszku, też będzie ok, ale ja właśnie chciałam nieco tak z gorzką czekoladą, dzięki temu to się jeszcze w ogóle tak mocniej zlepiło, zrobiło się to takie twarde, bo trzymam to, trzymam, trzymam te kulki, te słodycze w lodówce. No i tak jak najdzie mnie ochota do kawki, coś słodkiego, albo tak, żeby właśnie dodać sobie mocy, postawić siebie na nogi, no to to jest fajne rozwiązanie. Z takich wielkanocnych rzeczy, no to znalazłam u siebie na poddaszu jeszcze takie dwie doniczki, które kiedyś zakupiłam w T K Maxie. Tutaj kiełki brokuła, które, które ledwo co zaczynają kiełkować. Myślę, że powinnam dzisiaj jeszcze raz przelać je wodą. Tak pamiętajcie, żeby co najmniej dwa razy dziennie przelewać tą wodą, tak żeby mm, tutaj nie zaczęło e, śmierdzieć taką stęchlizną, takim grzybem, więc trzeba je w miarę często przelewać, najlepiej trzy razy dziennie, rano, w środku dnia e, i na wieczór. No, a to czeka na rzeżuchę. Rzeżuchy jeszcze tutaj nie wysadziłam. Nie wysypałam tutaj rzeżuchy, dlatego że jednak nie mam waty. Nie wiem, gdzie ona jest. Myślę, że chyba będę musiała zakupić watę.
I tak, i jeszcze jedna rzecz. Muszę Wam powiedzieć, że nigdy w życiu tak długo w moim domu nie utrzymywała się gwiazda betlejemska. Teraz mamy połowę marca, a u mnie gwiazda betlejemska wygląda tak. Mogłaby wyglądać lepiej, ale były momenty, kiedy ją po prostu przesuszyłam, dlatego te nie, nie, liście niektóre e, wyglądają tak, a nie inaczej. Ona też sporo przeszła, bo przeszła w sumie cały ten remont, który był tutaj w domu, więc ona co chwilę była zakurzona i dawałam ją pod wodę, pod pr- porządny prysznic. Ale muszę Wam powiedzieć, że zwykle gwiazdy betlejemskie u mnie w domu umierały i to dosyć szybko. Natomiast tutaj trzyma się tak niesamowicie dobrze, a kupiłam ją w Leroy Merlin, w zwykłym sklepie budowlanym w sieciówce, a roślina trzyma się po prostu rewelacyjnie. Na przykład u mojej mamy, wiem, że też gwiazdy betlejemskie świetnie się trzymają, nawet do następnego roku. I no ciekawe, jak to będzie w moim przypadku. No przyznam, że jestem tutaj akurat bardzo zaskoczona, no bo nigdy tak nie było. Tutaj mam z kolei moją cebulkę, z której już skorzystałam. Natomiast muszę to wszystko podlać. Ostatnio robiłam sobie serek z rzodkiewką, no i dodałam tutaj garść świeżego szczypioru. No i widzę, że ziemia już jest troszkę podsuszona, więc mogłabym je nieco podlać, ale widzę, że najlepiej to im byłoby na zewnątrz, tam gdzie jest nieco więcej świeżego powietrza. Ja tylko czekam, jest połowa marca i dalej jest bardzo zimno. Dzisiaj, pomimo tego, że było słonecznie, no to widziałam, że był z samego rana niezły przymrozek, bo wszystko było zaszronione. Więc no jeszcze strach wystawiać to wszystko na zewnątrz, bo może zmarznąć. Także czekam na lepsze, w sensie cieplejsze dni. Natomiast to, czym mogę się już pochwalić, no to słuchajcie, ruszyła u mnie oliwka. No i to jest znowu właśnie kolejna rzecz. Czekam na te cieplejsze dni, kiedy będę mogła te oliwki wystawić na zewnątrz i one będą już stały sobie tak docelowo cały czas na zewnątrz, bo one potrzebują dużo słońca, jak najwięcej słońca. I wtedy wiem, że jak dostaną takiego kopa promieni słonecznych, to one natychmiast ruszą. Natomiast tutaj, jak już widać, mamy oznakę życia i widzę, że powoli się te roślinki wybudzają. Jeśli chodzi o drugie drzewko, to jeszcze nic takiego się nie dzieje. Przestawiłam tą tubę, aczkolwiek to i tak nie będzie jej docelowe miejsce, tylko tak pozwoliłam kotkowi się tutaj <laughs> popatrzeć nieco przez okno. No, a tak wygląda druga roślinka.
Dość sucho, ale myślę, że też pewnie wypuści za, za jakiś czas e, młode listki. Natomiast no, tutaj na razie jeszcze, jeszcze czekam. Tutaj jeszcze nie mam tej płyty na ścianie, natomiast prawdopodobnie ona będzie zrobiona w tym tygodniu, tak mi się wydaje, więc też czekam na to niesamowicie, bo nie mogę patrzeć na tą ścianę, gdyż ona jest taka, wiecie, <laughs> niedokończona, tym bardziej, że też tutaj te narożniki brzydko wyglądają, więc czekam na ten lakobel, który trochę odświeży mi też tutaj wygląd tej kuchni i nieco rozjaśni. No i myślę, że wtedy będzie dopiero ładnie. No i szczypiornie. Mam tutaj kilka rzeczy, które mogą się za chwilę przeterminować, więc chciałabym je zużyć i stwierdziłam, że zrobię jakieś dobre śniadanie do pracy i mam tutaj twarożek półtłusty, mam tutaj śmietanę i zrobię pastę z oliwkami. I w sumie można by to zblendować na gładką pastę, natomiast ja wolałabym je skroić, żeby poczuć kawałki tych oliwek w tym serku. Mam tutaj jeden ząbek czosnku, no i garść własnego szczypiorku. Ten hummus orzechowy kiedyś robiłam. Hmm. Dobra, mamy to. Odrobina soli, ale nie za dużo, bo przecież oliwki są słone. I całkiem sporo pieprzu. Hej, hej! Odzywam się tutaj do Was, dlatego że mm, czytając ostatnie Wasze komentarze, sporo osób pisało, że mm, nie możecie się doczekać, aż w końcu zacznę działać coś tam w ogrodzie i coś tam robić. I powiem Wam, że ja też. Nawet mam w planach jechać niedługo do jakiegoś sklepu i zakupić kilka roślinek i zrobić e, pierwsze nasadzenia.
Natomiast zanim zacznie się taka spora zabawa z tym ogrodem, no to minie jeszcze trochę czasu, bo najważniejsze jest to, żeby zrobić taras i chodnik wokół domu, przynajmniej to, co sobie wymyśliłam, chciałabym, żeby zostało zrealizowane i dopiero wtedy będę mogła zająć się tą częścią zieloną, czyli roślinną, bo na ten moment nie wiem, czy ym, gdzieniegdzie ziemi będzie więcej, czy trzeba będzie coś tam dosypać. O, widzę, akurat mi się lampka solar, solarna zapaliła. E, czy te nasadzenia, które mm, teraz realizuję, nie zostaną w późniejszym czasie uszkodzone przez, nie wiem, jakieś maszyny, ludzi, wykopy i tak dalej. Nie mam pojęcia, więc też szkoda z jednej strony mm, robić jakieś większe zabiegi w tym ogrodzie, no bo nie wiem, co będzie dalej. A plany prawdopodobnie to się oczywiście może zmienić, może się przesunąć, bo to zależy od wielu czynników. Natomiast prawdopodobnie plany na realizację samego tarasu i ogrodu są na lato, w wakacje. <clears throat> Natomiast, tak jak mówię, może to się przesunąć, bo może na przykład ekipie budowlanej wypaść jakiś klient, może zabraknąć towaru, może akurat zrobić się okienko i wtedy może ja wtedy wpadnę w to okienko i ta cała realizacja będzie zrobiona szybciej, więc u mnie wiele rzeczy zmienia się tak z tygodnia na tydzień, z miesiąca na miesiąc, natomiast cały czas bardzo dynamicznie. Niemniej plany są i na pewno to będzie zrobione i będzie to zrealizowane, tak myślę, że jeszcze w tym roku, przynajmniej e, już tylko na to w tym moment <laughs> mam ciśnienie, żeby to dokończyć i mieć to z głowy. Myślałam też o grządkach podwyższanych, natomiast to też chyba dopiero na przyszły rok, nie w tym roku. Zasadzę coś tam małego w doniczkach, tak żeby było. Kiedyś zresztą też miałam pomidory przecież w donicach i pięknie wyrosły, więc jest to jakiś pomysł. W takich plastikowych donicach też to świetnie rośnie. Natomiast trzeba będzie tutaj regularnie myśleć o podlewaniu. Natomiast wystarczy, na ten moment wystarczy mi kilka krzaczków. Myślę dosyć też mocno o malinach, bo to są akurat takie rośliny, że w sumie one długo się przyjmują, więc o tym mogłabym pomyśleć i gdzieś tam zagospodarować jakąś przestrzeń pod, w niedużej odległości od płotu, tak myślę, w osłonecznionym miejscu. Niemniej, no myślę, że i wy, jak i ja sama siebie muszę uzbroić. E, musimy się uzbroić w cierpliwość. No, ale tak, to na pewno się wydarzy. Serio, ja już nie mogę się doczekać, aż wyjdę na dwór i zacznę spędzać czas na, na świeżym powietrzu. Mamy, mamy marzec już, połowę marca, drugą połowę marca, a jest tak zimno. <laughs> Jest bardzo zimno.
Cały czas dogrzewam się zimowymi herbatkami <laughs> i czekam na te cieplejsze dni. E, e, słuchajcie, witajcie w moich czterech kątach, bo myślę, że już e, tak na ten moment skończyłam się urządzać e, i jest już tak, jak chciałam. Jest przytulnie, jest domowo, większość rzeczy jest już poukładana, jest w miarę czysto, tego kurzu się już pozbyłam i w końcu mogę zacząć żyć <laughs> i cieszyć się chwilą i tym, co mam, i tym, co udało mi się osiągnąć w przeciągu nawet niecałego roku. Powiem Wam, że aż nie dowierzam. Licząc w sumie od połowy kwietnia, tak? Dwa dni przed urodzin, czy jakoś w okolicach urodzin dostałam klucze od y, drzwi, wiecie, tych roboczych takich już y, drzwi do, na budowę. Wiecie, że nie pamiętam, i, ale że to był taki prezent urodzinowy i to był chyba kwiecień. Wtedy dostałam klucze i tak sobie pomyślałam, <laughs> ale sobie zrobiłam prezent na urodziny. No, ale <laughs> to było takie o wow, jakby taki, wiecie, kolejny znak dla mnie, że akurat to się wtedy wydarzyło. No i no niecały rok. Niesamowite. Tak dynamicznie i takie tempo. Sama siebie podziwiam. <laughs> Jakby mi ktoś tak um, jakiś czas temu powiedział, nie wiem, kilka lat temu albo nawet rok temu jeszcze o tej porze, że wydarzy się to, co się teraz wydarzyło, to bym się chyba złapała za głowę i jak? <laughs> Jak? Ale no, wiecie, co już jest najważniejsze? Że to już jest za mną, że ja już mam to z głowy i że teraz już mogę się cieszyć swoimi czterema kątami. Swoimi.
Ooh, yeah. Yeah, yeah, yeah. I could stare at you for a hundred years and I never blink an eye. You were beautiful, just like a flower. I could walk with you for a million miles and my feet would not get tired. Where you go, I'll go, winter or summer. I don't care the seasons change. 'Cause darling, I'll stay, I'll stay, I'll stay right here with you. Mm, every night and every day.
'Cause darling, there's nothing in this world I'd rather do. Never been this close to heaven. Never felt so